Witam serdecznie, dziękuję bardzo, Mateusz. Po tym wstępie teoretycznym przygotowaliśmy dla Państwa demo, bo czym byłoby C I i omówienie jego bez pokazania, jak to działa normalnie w naszej firmie. To, co Państwo teraz widzicie, aha, on mi się teraz, teraz widać, ok. To jest bardzo prosta strona składająca się dosłownie z jednego mm, obrazka. Ok. Mm, Pierwszym podstawowym elementem, z jakiego korzystamy w naszej firmie, jest Jira. Umożliwia nam ona tworzenie zgłoszeń, zadań dla programistów czy testerów, które e, powinny być wykonane, prawda? E, Ta tablica jest e, wzorowana pod metodyki scrumowe, które stosujemy w naszej firmie. Mm, Dobra, a więc utwórzmy sobie jakieś przykładowe zgłoszenie w tym momencie. Niech to będzie dodanie nagłówka do naszej strony, którą przed chwilą widzieliśmy z słynnym koniem Rafałem. Przypiszmy sobie jakiś komponent, wiemy, że to jest aplikacja webowa i przypiszmy to do konkretnego sprintu oraz dewelopera, który będzie realizował nasze zadanie. Widzimy, task pojawia nam się na tablicy. Mm, możemy go otworzyć w osobnej zakładce e, i zobaczyć szczegółowo jego dane. E, Tak, chyba będzie lepiej. Ok. Mm. Dobra. Mm, tak jak widzimy, możemy tutaj zobaczyć jakieś szczegółowe dane. Możemy wymieniać się komentarzami z deweloperami, z testerami, jak również mogą być to zgłoszenia od klientów, prawda? I możemy wymieniać między nimi informacje. Ok. Mm, rozpoczynając pracę, deweloper takim taskiem. Ok. Deweloper mm, przerzuca ten task do kolumny in progress. Jest to znak, że on rozpoczyna pracę nad tym taskiem. Mm, w naszej firmie korzystamy z repozytorium Git, chyba teraz najpopularniejsze. I model, który stosujemy, polega, on nazywa się GitFlow Workflow. Polega na tym, że wszystkie nowe funkcjonalności wprowadzamy na osobnych branchach po to, żeby nie naruszać naszej stabilnej wersji aplikacji, która znajduje się z reguły na branchu develop. A najważniejszy branch master przechowuje najnowsze wersje, które zostały wypuszczone na, do klienta na produkcję. Utwórzmy sobie więc taki branch w naszym repozytorium, na którym będziemy mogli wprowadzić nasze zmiany. To, co teraz Państwo widzicie, to jest Stash, kolejne narzędzie od Atlassian. Jest to narzędzie, które umożliwia, ułatwia pracę i zarządzanie repozytorium Git. Z tego punktu możemy sobie utworzyć właśnie branch, na którym będziemy sobie realizować nasz, nasze zadanie. Jak Państwo widzicie, branche z reguły odpowiadają nazwie i numerowi taska, dzięki czemu łatwo można później znaleźć w całym systemie, jakie zadanie można przetestować na jakim branchu. Do tego przejdziemy w późniejszej części prezentacji. Powstał nam branch, tutaj widzimy, że już mamy jakąś aplikację gotową. On powstał na podstawie najbardziej stabilnej wersji, jaką mamy na developie. Ok, mm, rozpoczniemy w takim razie pracę.
Staram się to Państwu pokazać, bo to wszystko się tu nie mieści. Ok. Robimy fetcha, aby pobrać wszystkie zmiany z repozytorium zewnętrznego, ponieważ Git jest systemem rozproszonym. Przełączamy się na naszego brancha lokalnie. I w tym momencie możemy sprawdzać nasze zmiany w Visual Studio. Teraz trochę technicznych rzeczy. Mm. Dodajmy nasz nagłówek. Mm. No i zobaczmy, czy to działa. Ok, dodaliśmy nagłówek, widać, że strona się buduje. Co nam umożliwia C I? Pierwsze, co podpięliśmy pod nasz projekt, to testy jednostkowe. Zatrzymajmy sobie naszą stronę. Państwo tego nie widzą, ja to Państwu przesunę. Ok, po lewej mamy mm, okienko z wynikami testów jednostkowych. Mamy jeden test jednostkowy przygotowany, który tutaj przechodzi. C I umożliwia nam detekcję błędów w momencie, mm, kiedy kod został zmieniony, jakieś testy jednostkowe nie przechodzą. W tym momencie, zaraz to Państwu pokażemy. I drugą rzeczą, jaką tu podpięliśmy, jest analiza kodu. Ta analiza kodu pozwala według zdefiniowanych reguł sprawdzać, czy nasz kod jest odpowiednio czysty, napisany dobrze i spełnia pewne normy, które zespół deweloperski sobie założył. E, Ok. Spuszujmy nasze zmiany w takim razie na główne repozytorium. Ok. Przejdźmy w takim razie do najważniejszego narzędzia w C I, jakim jest build server, serwer buildów. My korzystamy z Bamboo, jest to też oczywiście narzędzie od Atlassian. Mamy projekt pod naszą solucję. Możemy zobaczyć, jakie są branche. Coś nam się... Ok. Proszę zobaczyć, że automatycznie został utworzony plan buildów dla naszego brancha i dla naszego zadania, które musimy zrobić. Widać, wejdziemy w ten plan, jak zobaczymy, są dwa pomyślne buildy. Pierwszy build przychodzi podczas utworzenia planu, zaraz po utworzeniu nowego brancha, czyli w poprzednim etapie, kiedy byliśmy na stashu.
I drugi build powstał w momencie, kiedy wprowadziłem zmiany i wysłałem je do repozytorium. Zobaczmy. E, tu są takie trzy bardzo proste kroki. Pierwsza, pierwszy krok to jest analiza kodu. Mm, wykonuje się ona razem z kompilacją. E, dzięki temu możemy sprawdzić, czy nasz kod spełnia określone normy, które założyliśmy. Mm. Kolejna rzecz to jest po prostu build. Jeżeli projekt się buduje, to znaczy, że można go teoretycznie lokalnie odpalić, ruszy. E, no i ostatnia rzecz, jaka tu jest, to jest nasz test jednostkowy, ten jeden przykładowy. Możemy zobaczyć, jakie to są testy i one wszystkie przeszły. Jest ok. W momencie, kiedy ten build nie uda się, nie będziemy w stanie wygenerować naszej aplikacji. Mm, uniemożliwi nam to w ogóle testowanie i mm, udostępnienie tej aplikacji testerom, a tym bardziej klientowi, który oczekuje od nas pełnej działającej funkcjonalności. Ok. E, deweloper skończył pracę, dodaliśmy na nasz nagłówek, wysłaliśmy go na, mm, do repozytorium. Kolejnym krokiem, który wykonujemy, jest code review. E, to code review ma na celu przejrzenie kodu przez innego dewelopera. E, dzięki temu jeszcze wcześniej jesteśmy w stanie wychwycić kolejne błędy. E, I umożliwia nam to stash ponownie. Mm. Czym tak naprawdę jest code review? Mm. Przepraszam. Co trzeba zrobić? Należy utworzyć odpowiedniego pull requesta. Mm, Co, co to jest pull request? Jest to prośba o e, dodanie tych zmian do naszego głównego deweloperskiego brancha. E, a więc wybieramy branch, na którym pracowaliśmy, branch, do którego chcemy wrzucić nasze zmiany, czyli ten deweloperski. E, I podajemy osobę, która nasz kod ma sprawdzić. Aha. Ale i tak się udało. Ok. Dobra. Jak widzimy, nasze zmiany nie mogą trafić do głównego brancha, ponieważ żadna osoba tego nie sprawdziła. Ja się teraz przeloguję na osobę, która... Jak wygląda taki pull request? Ok. E, możemy sprawdzić, jakie zmiany naszły w kodzie. Jeżeli zauważymy, że jakiś kod jest nie ok, bądź uważamy, że jest jakiś błąd, może wygenerować jakiś problem, e, jesteśmy w stanie dodać jakiś komentarz. Cokolwiek. Spytajcie, czy na pewno tak ma być, e, czy może można to zrobić lepiej, zasugerować programiście, który to pisał, że e, tu możliwe, że wystąpi jakiś błąd, może można byłoby to poprawić. E, ale okej, zgadzamy się, daliśmy tylko nagłówek, mm, akceptujemy nasze code review i przerzucamy task dalej, jako done.
W tym momencie możemy przerzucić nasz task, jeżeli uznamy już go zupełnie zakończony, być może ma jeszcze jakieś subtaski, bądź jest powiązany z innymi taskami bardzo ważnymi. Przerzucamy go do kolejki testów. Ta kolejka mm, umożliwia mm, podgląd testerom, którzy będą przeglądać naszą aplikację, e, wybranie tasków i zaplanowanie sobie pracy na jakiś konkretny dzień na przykład, prawda? Tester bierze mm, task, przerzuca go do pola testing. Załóżmy, że był to ja tu jeszcze Karierowicz. Ok. I znowu przychodzi nam serwer buildów. To jest wersja strony, którą wygenerowaliśmy zaraz przed wprowadzeniem kolejnych zmian. E, żeby przetestować taką stronę, trzeba utworzyć odpowiednie środowisko testowe dla takich osób. E, znowu robimy to za pomocą serwera buildów. Dzięki e, temu narzędziu możemy nie tylko sprawdzać, budować aplikacje i sprawdzać, czy nasze testy jednostkowe się powiodły i eliminować te wszystkie błędy zaraz na początku, ale możemy też wysłać tą aplikację, zrobić deploy, czyli wgrać ją na jakieś, na jakieś środowisko testowe, gdzie nasi testerzy będą mogli sprawdzić, czy funkcjonalność działa poprawnie i jest zgodna z wymaga-, z wymaganiami klienta. Ok, zróbmy w takim razie taki deployment. Udało się. Odświeżmy naszą stronę. Ok. Tester widzi, że dodaliśmy wspaniały nagłówek. Wszystko jest jasne, koń dalej jest na środku strony. E, możemy w takim razie nasz task mm, przerzucić do test done. Ok. Mm, w momencie, kiedy task trafia do test done, ponieważ stosujemy metodyki scrumowe, możemy jeszcze ten task e, przenieść do kolumny Product Owner Approved. To jest zadanie właśnie Product Ownera, który jeszcze dodatkowo weryfikuje, czy dane, dana funkcjonalność spełnia wszystkie założenia klienta. E, cały ten proces pozwala nam e, wytworzyć oprogramowanie jak najlepsze, jak najbardziej zgodne z tym, co klient od nas oczekuje. E, to też na końcu, jak już przeszły wszystkie testy, nasze zadania, Product Owner jeszcze raz sprawdza, czy nasza aplikacja jest zgodna z wymaganiami i trafia do kolumny Product Owner Approved. A następnie po sprint review wypuszczamy naszą, nasze zadania na wersję release, czyli na przykład do klienta, bo domyślnie po każdym sprincie byli, powinniśmy być w stanie wypuścić stabilną wersję aplikacji do klienta. Po przejściu tej całej ścieżki testowania tej aplikacji musimy wrócić do naszego pull requesta i przerzucić te wszystkie zmiany, które były do brancha.
Dobra. No, nie wiem, czy mi załaduje. Dobra. Mm. Jeszcze jedną rzecz, jaką chciałem pokazać. Mm, kolega wspomniał w swojej prezentacji mm, o systemie notyfikacji. Jednym z narzędzi, które ułatwia taką e, komunikację z deweloperami, jest HipChat. On integruje się ze wszystkimi tymi narzędziami, które przedstawiłem, razem ze Stashem, razem z Bamboo, razem z Jirą. E, dzięki temu deweloperzy, którzy znajdują się w konkretnym pokoju, mm, są w stanie na bieżąco informować się o zmianach, jakie mm, wprowadzają w kod i jednocześnie dostają notyfikacje na przykład o niepoprawnych buildach. Tutaj wygenerowaliśmy Państwu całą ścieżkę jakichś e, zdarzeń, e, które ułatwiają programiście detekcję tych wszystkich błędów i problemów od razu. Mm, w momencie, kiedy jest to inny deweloper, ja tutaj jestem lokalnie, akurat widzę tylko swoje zmiany, e, natomiast inni deweloperzy dostają jeszcze odpowiednie powiadomienia w chmurkach. Mm, także to wszystko jest e, od razu widoczne. E, I widzimy, mamy wszystkie zmiany statusów ze Stasha. Każdy commit jest monitorowany i informacje są wysyłane. Widzimy też buildy z Bamboo, z naszego serwera buildów. Także jest to też jedno z takich podstawowych narzędzi do notyfikacji. Oczywiście są też inne. Są nawet wtyczki do Skype'a, które umożliwiają notyfikację tych błędów e, nawet na pokoju Skype, czy nawet na gadu gadu. E, Okej. Jeśli chodzi o prezentację techniczną, przerzucamy nasz task do release. To tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.